Elektryk Polan, Polak, a tutaj tą niespodziankę, którą wam dziś obiecałem, wczoraj, dziś może, nie wiem, już sam. World Conqueror trzy to będzie kariera militarna. No, z tego co wykonałem kilka misji, dowiedziałem się tego, że ten tryb, że ten tryb powoduje, powoduje, jakby to powiedzieć, masz do wykonania misję po prostu, tak? Tu masz takie misje, o powiedzmy, no, różne są misje, kompleksy jakieś są też dobre do zbudowania, no różnie. Różni się ten tryb na pewno od y, Conquer War, czyli od wojny takiej wolnej. Ale, no dobrze, no to może przejdźmy do rzeczy, ja tu nie będę wam truł. Zrobimy sobie, nie, piątkę. Bitwę o Kursk. No tu mamy na gwiazdki misje zaliczane. Jeżeli w dwanaście dni tą bitwę wygram, to będzie, to będą trzy gwiazdki w czternaście dwie i w siedemnaście jedna. Jak czas się mi się skończy, to nie zaliczą mi misji, będę musiał robić od nowa. Nie obiecuję, że zrobię tą misję, ale postaram się. Dobrze, mamy tak, do przejęcia Mińsk oraz do odzyskania to, to, to miasto. Nie wiem, co to jest za miasto, ale chyba Kijów. Dobrze, no to więc bez zbędnych ceregieli idziemy do przodu. Sytuacja zrobiła się trochę niemiła, ale Związek Sowiecki naprawdę ma mocno zaawansowane państwo, więc nie mam się czego bać jednym słowem. Mińsk jest broniony no zaciekle, że tak powiem, ale postaram się przełamać ten opór. No i pięknie. Więc tak, my tu postaramy się coś... O, czołgi ciężkie. Brawo, rakiety, artyleria, no. Muszę jednym powiedzieć słowem, że grubo. Aż taką siłą dysponuję, nie wiedziałem. Ten odcinek może być trochę dłuższy, dlatego że postaram się właśnie przejść tą misję, jak obiecałem. Nic więcej nie, nie mamy chyba ruchów. No, przydział naprawdę śmieszny. Ale za to aż tu doszli. Trzeba coś tu zwerbować, bo to tak nie można. Tak. Ja tu nie będę się ceregielił, będę niszczył ten czołg.
No dobra. No widzę, że ta misja będzie bardzo, bardzo trudna. Nie wiem, czy ją nawet przejdę. Postaram się w każdym bądź razie i mam zamiar wam to pokazać. Jak to po prostu wygląda. No bombę na Kijów wrzucono, no niestety. No wojna totalna, o, po prostu paranoja, no. Niemcy aż tu doszli ze swoją jedną dywizją. Robi się trochę nieciekawie. Oj. Nie wiem, nie wiem. No nie wiem, nie wiem. Trudno będzie naprawdę wybrnąć z tej misji. Naloty dostaję, nie wiem skąd. Czwarty dzień bitwy o Kursk, a my już mamy no taką słabą sytuację. Osaczeni z kilku stron. Uderzamy tam. Ja znów muszę wieżę artyleryjską postawić. Będzie, będzie no niesamowicie trudno. I znów sytuacja patowa, no Niemcy po prostu no osaczyli mnie z prawie ze, ze wszystkich stron. Dobra. Dziękuję. Przejmuję już zakład.
No, nie stać mnie na nic? No nie mówcie. No i paranoja, no po prostu. No misja jest trudna, jedno jest pewne. Walimy w tych Hitlerów. Się zwinął. No tu bez pomocy Kijów muszę obronić, co lepsze. Na zrzut mnie nie stać. Ale chyba stać mnie na coś. Dziękuję. Przegrałem, no widzicie, no niestety. Nie zawsze da się wygrać. Na tym polega ta misja, że musiałem obronić swój Kijów. A do tego jeszcze, no po prostu, jakby to powiedzieć, no nie wiem co powiedzieć, no przegrałem jednym słowem i tyle. Podobało się, łapka w górę, subskrypcje mile widziane. Tak wyglądał ten tryb, no nic więcej nie poradzę wam. Jutro może zrobię też specjalny odcinek o, o tym haku, ale nie obiecuję nic, muszę to najpierw sam rozkminić. Dziękuję za uwagę, cześć.